Od stycznia 2016 roku w 5 gminach powiatu chrzanowskiego działają punkty nieodpłatnej pomocy i edukacji prawnej. Od 2019 roku, po nowelizacji ustawy, nieodpłatna pomoc prawna prowadzona jest w gminie Chrzanów, Trzebini, Babicach. Natomiast w gminie Alwernia i Libiąż prowadzone jest nieodpłatne poradnictwo obywatelskie. W Chrzanowskim Punkcie Porad Prawnych udzielają radcowie prawni wskazani przez Okręgową Izbę Radców Prawnych w Katowicach. W Trzebini porad udzielają adwokaci wskazani przez Okręgową Izbę Adwokacką w Katowicach. W gminie Babice porady prowadzone są przez stowarzyszenie wyłonione w drodze konkursu przez Zarząd Powiatu Chrzanowskiego. W gminach Alwernia i Libiąż udzielane są nieodpłatne porady obywatelskie, które realizuje stowarzyszenie wyłonione także w drodze konkursu przez Zarząd Powiatu Chrzanowskiego.
Szanowni Państwo, podobnie jak w medycynie lepiej zapobiegać niż leczyć, tak również na tym gruncie prawnym lepiej mieć wiedzę, żeby nie ponosić tych konsekwencji, których można było uniknąć. Paremia, ignorantia iuris nocet, czyli nieznajomość prawa szkodzi. Myślę, że wszystkim znana. Mamy teraz jako mieszkańcy szansę, żeby nie dochodziło do tych potencjalnych szkód. Zachęcam raz jeszcze, korzystajcie Państwo z tej możliwości pogłębiania wiedzy i zabezpieczania swoich życiowych interesów.
W ramach świadczenia poradnictwa obywatelskiego oraz bezpłatnych porad prawnych Stowarzyszenie Rodzina Kolpinga z siedzibą w Porębie Żegoty podejmuje działania na rzecz edukacji prawnej mieszkańców powiatu chrzanowskiego. Działania te zmierzają przede wszystkim do poszerzenia świadomości obywateli, między innymi o ich prawach i obowiązkach, jak również o możliwości skorzystania z bezpłatnych porad prawnych oraz z poradnictwa obywatelskiego.
Oferowana jest pomoc przedsądowa, która ma pomóc wyłonić problem prawny. Zasady funkcjonowania punktów i ich finansowanie reguluje ustawa o nieodpłatnej pomocy prawnej, nieodpłatnym poradnictwie obywatelskim oraz edukacji prawnej. Powiat chrzanowski otrzymuje na prowadzenie punktów dotację celową z budżetu państwa, bo jest to zadanie zlecone rządowe. W styczniu 2019 roku zmieniono kryteria korzystania z porad. Obecnie z nieodpłatnej pomocy prawnej i nieodpłatnego poradnictwa obywatelskiego może skorzystać osoba, która nie jest w stanie ponieść kosztów odpłatnej pomocy prawnej.
Od 1 stycznia 2019 roku jedynym warunkiem otrzymania nieodpłatnej pomocy prawnej jest złożenie pisemnego oświadczenia o tym, iż dana osoba nie jest w stanie ponieść kosztów odpłatnej pomocy prawnej z własnej kieszeni.
Od 1 września 2019 roku punkt w Chrzanowie przeniesiono z budynku Miejskiej Biblioteki Publicznej w Chrzanowie do Starostwa Powiatowego przy ulicy Partyzantów 2 w Chrzanowie.
Współpracuję z powiatem chrzanowskim w zakresie udzielania nieodpłatnych porad prawnych od około 2 lat. Na tle innych powiatów, z którymi również miałem okazję współpracować w tym zakresie, muszę ocenić, że zainteresowanie osób korzystaniem z usług w tutejszym punkcie jest relatywnie duże. Jeżeli chodzi o przekrój osób, które korzystają z usług tutejszego punktu, z reguły są to osoby starsze w wieku powyżej 50 lat. Jeżeli chodzi o sprawy, z którymi zwracają się do nas klienci, z reguły są to sprawy z zakresu prawa cywilnego. Tutaj trzeba wspomnieć o prawie spadkowym, prawie umów, a prawie związanym z nieruchomościami. Trafiają się również sprawy związane z ubezpieczeniami społecznymi czy też prawem pracy.
Od 1 stycznia 2020 roku rozszerza się zakres świadczenia nieodpłatnej pomocy prawnej i poradnictwa obywatelskiego o nieodpłatną mediację.
Mediacja jest próbą rozwiązania sporów, jest rozmową mającą na celu porozumienie się stron. Zawarta przed mediatorem ugoda może mieć moc orzeczenia sądu, co niewątpliwie pozwoli stronom na zaoszczędzenie czasu, a również i pieniędzy. Należy pamiętać, że mediacja jest bezstronna, neutralna, a przede wszystkim poufna. Zasada poufności obowiązuje każdą ze stron postępowania, również mediatora. W każdym punkcie porad prawnych na terenie powiatu chrzanowskiego będzie można uzyskać informacje na temat nieodpłatnej mediacji, która będzie obejmować poinformowanie osoby zainteresowanej o możliwości zawarcia polubownego rozwiązania sporu. W takim punkcie będzie można również uzyskać pomoc w sporządzeniu projektu umowy o mediację, jak również wniosku o przeprowadzenie mediacji, a także pomoc w sporządzeniu projektu wniosku do sądu o zatwierdzenie ugody zawartej przed mediatorem.